Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem Ci o paru złych poradach, które usłyszałam od moich własnych widzów, od moich własnych klientów, którym właśnie ktoś coś podpowiedział. Brzmiało to dziwnie, może czasami brzmiało logicznie, czasami nie miało uzasadnienia, czasami miało bardziej. W każdym razie, no, uważam osobiście, że nie mają one tutaj dobrego przełożenia, że czasami jest wręcz przeciwnie. Przejdźmy do tej niesławnej listy i zmierzmy się z każdą z tych rzeczy poprzez tradycyjny format prawda czy mit. Ja nazywam się Daria Robbe i na tym kanale pomagam rozkręcać sprzedaż na Etsy. Zaczynajmy. Pierwsza rada, którą usłyszałam jakiś czas temu i nawet przyznam się, próbowałam stosować we własnym sklepie przez jakiś czas, była taka. Masz tam wiele różnych kategorii do wypełnienia, wypełnij je wszystkie. Czyli jeżeli masz kategorię, na przykład urodziny, walentynki, jakaś okazja, to koniecznie zastanów się, jaka to będzie okazja i ją tam wpisz. Tak samo jeżeli to są na przykład jakieś święta, Boże Narodzenie, to zawsze w jakiś sposób zwiększy Twoją widoczność. Jaka jest prawda? No niestety, ten mit został już obalony i w momencie, jeżeli rzeczywiście z jednej strony zawęzisz się do jakiejś kategorii, przykładowo walentynki. Bardzo częsty przykład, że ktoś uważa, że to jest idealny prezent dla męża, więc dajemy to jako walentynki. Efekt jest taki, że owszem, być może ten produkt będzie jakoś lepiej promowany, ale tylko i wyłącznie w krótkim okresie przed walentynkami. I co więcej, jeżeli ten produkt nie ma nic wspólnego z walentynkami, bo i tak bywa, to nie jest żaden, nie wiem, sweterek w serduszka, czy jakaś kartka tutaj z życzeniami, czy cokolwiek takiego bardzo romantycznego, to to może obniżyć widoczność Twojego produktu, ponieważ, powiedzmy sobie szczerze, klient przegląda, przegląda, już ten taki mikrofokus na czerwono-białe produkty ma i na serduszka, Twój tego nie ma, no więc niestety szansa na to, że akurat na Twoją rzecz spojrzy, jest dość niska, a produkt cierpi przez większość roku. Podobnie jeżeli zmieniasz tagi zaraz przed tą okazją, czyli przykładowo mam jakiś produkt, który nadawałby się zarówno na Boże Narodzenie jako prezent, na walentynki jako prezent, na urodziny jako prezent, więc co robię, to co dwa tygodnie wchodzę, sprawdzam, jaka jest okazja, szybko zmieniam tagi. To też nie działa. Ogólnie jest to wiadomo i będzie o tym mówione już za chwilę, że częste zmienianie tagów nie jest zbyt dobre na Etsy. Taka poważna rewolucja w tagach może sprawić, że system będzie procesował te zmiany przez kolejne kilka miesięcy. Tak więc na przykład efekty dopiero przyjdą za dwa trzy miesiące, często już po tym, jak dane święto totalnie się skończyło. Tak więc nie warto tego robić. Jeżeli chcesz stworzyć podobny produkt, jak masz już w ofercie, dodać tych parę serduszek Zrób to jako osobna, nowa oferta, nie zmieniaj tych starych tagów i rzeczywiście proszę, śmiało wtedy wpisz te walentynki, to jak najbardziej jest super sprawa, ponieważ no jest to też z drugiej strony wiadomo, że Etsy bardzo promuje takie okazje, czyli mamy Halloween, będą te oferty halloweenowe, dyniowe, duchowe rzeczywiście promowane. Są walentynki, no to fakt, w tym okresie te serduszkowe będą dużo lepiej promowane, a nawet być może zostaną zaciągnięte do newslettera Etsy, jako właśnie przykład takiego produktu wpisującego się w trend. To jak najbardziej rób, jeżeli rzeczywiście w ten sposób te produkty tu pasują. Przejdźmy do drugiej porady i jest to nie podawaj linków w social media. Aż zatrzymałam się na chwilę, <laughs> bo ta zasada zawsze wydawała mi się dziwna, właściwie taka porada, nie zasada, jak już za chwilę Ci pokażę. I długo no, nie miałam takich czystych argumentów na to, że nie, przecież to nie jest tak, to jest bzdura, aż do momentu, kiedy rzeczywiście Etsy samo to udowodniło bardzo, bardzo widocznie. W jaki sposób? Zacznijmy od początku. Dla Etsy to, że ty dzielisz się linkiem do swoich ofert poza Etsy, że ściągasz ruch z social media, z Pinteresta, to jest po prostu kopalnia złota. Oni nie muszą wydawać kasy na reklamy, a klienci sami przychodzą. Z tego ostatecznie jest na Etsy prowizja. Etsy ładuje mnóstwo pieniędzy w tak zwane reklamy offsite ads. Naprawdę mnóstwo pieniędzy na to idzie, więc każdy, kto jest przeciwnikiem tego programu obowiązkowych reklam, powinien o tym pamiętać, że no Etsy strasznie w to inwestuje. No ale wracając, jeżeli ty ściągasz ruch, przykładowo podzielisz się linkiem do nowego produktu na Instagramie i pięćdziesiąt osób kupi tę torebkę lub ten wzór lub cokolwiek, no to to jest czysty, ogromny zysk dla Etsy. I teraz Etsy samo to udowodniło poprzez program Share and Save, który zakłada to, że jeżeli podzielisz się właśnie takim bezpośrednim linkiem partnerskim do ludzi z twojej społeczności, to ty jako sprzedawca masz znacząco obniżoną prowizję. Czyli zamiast sześć i pół procent od sprzedaży masz tylko dwa i pół procent od sprzedaży, czyli cztery procent zaoszczędzasz. Czy byłoby to logiczne, żeby ten program w ogóle powstał, gdyby Etsy niechętnie patrzyło na to, że ktoś się tutaj tymi linkami w social media dzieli? No właśnie, pozostawiam to do przemyśleń. Kolejna sprawa to rada pod tytułem zamknij i otwórz sklep na nowo. Nikt tak naprawdę nie wie do końca. Być może, jeżeli ma ktoś jakiś taki sklep już naprawdę obciążony źle, zastanawiam się, czy kiedykolwiek komukolwiek bym to poradziła, czy poradziłam. Chyba nie. Wydaje mi się, że rozkręcenie starego sklepu w momencie, kiedy już jakiekolwiek sprzedaże były, jeżeli były jakieś opinie, zawsze będzie bardziej korzystnym rozwiązaniem.
Pozycja startowa jest prawdopodobnie podobna, jeżeli ty zrobisz po prostu podobne rzeczy, czyli dodasz nowe oferty, dodasz nowe, lepsze tagi, to tu i tu możesz to rzeczywiście fajnie zrobić. Pamiętaj, że to nie jest takie hop siup założyć nowy sklep, bo one zawsze będą połączone, te dwa sklepy. Teraz dochodzi jeszcze opłata startowa, około piętnaście lub dwadzieścia pięć, trochę czasami więcej euro. Każdej osobie trochę inna kwota się tutaj pojawia. I rzeczywiście no to jest trochę zamieszania z tym nowym sklepem. Tak więc nie, dopóki, dopóki masz to konto jeszcze rzeczywiście i jest w takim dobrym stanie, to ja bym mimo wszystko rozkręcała to stare konto, zwłaszcza jak już jakieś opinie sprzedaży były. Nie pomoże to na pewno drastycznie, jeżeli otworzysz po prostu nowy sklep, nie będzie jakiegoś magicznego super boostu do sprzedaży, tylko dlatego, że jesteś nowym sklepem. Kolejna rada, kontrowersyjna. Sprawdź i znajdź idealne tagi za pomocą narzędzi płatnych do znajdowania idealnych tagów i wszystko wymień. Warto wiedzieć, że te tagi są robione w taki dość specyficzny sposób. Owszem, to może służyć jako podpowiedź, ale trzeba też pamiętać o takiej logice tego, jak rzeczywiście Etsy to e, sprawdza. Możesz te tagi znaleźć, ale moim osobistym zdaniem w dzisiejszych czasach można sobie pomóc bardziej na przykład sztuczną inteligencją, żeby pomogła Ci znaleźć jakieś synonimy do tych słów. Myślę, że taki właśnie mariaż tych dwóch sposobów. Z jednej strony zobaczmy, co klienci rzeczywiście wyszukują, z drugiej strony poszukajmy też takich słów dodatkowych, które to rzeczywiście są w stanie nam uzupełnić. Te słowa dodatkowe to są na przykład na jaką okazję. Czy będzie tutaj na przykład to idealny, luksusowy prezent dla męża? Jeżeli tak, no to dodaj ten tag. To prawdopodobnie nie wyskoczy Ci jako tag w tych narzędziach, więc mówię, to jest taka mieszana rada. Z jednej strony jak najbardziej warto z tego korzystać, ale nie tak, że po prostu bierzesz, wszystko wykasowujesz i od dzisiaj będą idealne tagi. A już na pewno nie wykasowuj tagów z Twoich bestsellerów, bo jak to zrobisz, one przestaną najprawdopodobniej być bestsellerami. No taka prawda. Jakieś tam tagi już są zapisane w historii Etsy, że na te tagi Twój produkt się świetnie sprzedaje. Może być to jakieś jeden, dwa tagi, które po prostu już w tym rankingu są wysoko. Nawet jeżeli nie są idealnie skonstruowane, to ewidentnie u Ciebie już działają, więc bestsellerów nie tykaj, jeżeli chodzi o tagi. Możesz poeksperymentować z nowymi ofertami, możesz stworzyć kopię tej oferty bestsellerowej i tu sobie zrobić na przykład w Twoim mniemaniu lepsze tagi, ale, ale właśnie w ten sposób tak delikatnie i być może nie gwałtownie, że wszystko od razu wymieniam. Taka zmiana raz na dwa, trzy, cztery miesiące, myślę, że to jest naprawdę maks. A już na pewno nie warto zmieniać tagów przed każdą nową okazją, czyli nie tak, że właśnie wchodzisz i zbliżają się walentynki i okej, wszystko będzie teraz w serduszkowo. Mówiłam już o tym wcześniej, teraz takie delikatne przypomnienie, żeby się utrwaliło. Kolejna zła porada to taka, że nie wolno dodawać takich samych tagów w Twoich ofertach.
I to też jest takie kontrowersyjne, prawda? No bo hmm, kurczę, no przecież jak sprzedaję jedną rzecz, mam taką konkretną niszę, no to ja, co ja mam tutaj pisać? No bo mam jeden rodzaj produktu, co podobno słyszałam, zresztą słusznie, że to jest dobrze, że mam jeden rodzaj produktu, bardzo wyspecjalizowany, rzeczywiście wydaje się, że klientom się to podoba, że, że mają właśnie taki tutaj em, konkretną specjalizację, a tu się dowiaduję, że ja nie mogę ich opisywać w ten sam sposób. No właśnie, no bo jak sprzedaję przykładowo szafki w stylu niemieckim, takie właśnie loftowe, no to chyba nie będę wpisywać, że to jest sofa na przykład, bo już słowa związane z szafką, których nie ma aż tak wielu, wykorzystałam w poprzedniej ofercie. Jak to jest naprawdę? Jak najbardziej możesz stosować te same tagi. Jest to przez Etsy znowu mile widziane, że Twój sklep na tą konkretną grupę tagów się wyspecjalizuje. Więc jak najbardziej myślę, że można zmodyfikować nieco tę radę w ten sposób, żeby pamiętać, żeby nie przyklejać sto procent tych tagów z jednej oferty, czy w ogóle tworzyć nową kopiując poprzednią i tyle, zmieniając tylko zdjęcia, ponieważ każda szafka, jak dwie sprzedajesz, no czymś się różni. Jedna będzie niska, druga będzie wysoka. Jedna będzie bardziej do pokoju dziecięcego, druga będzie bardziej do salonu. Jedna będzie bardziej elegancka lub minimalistyczna, trzecia będzie właśnie w takim stylu maksymalistycznym. Pamiętaj, żeby zawsze uwzględniać te konkretne niuanse, że ta właśnie jest bardziej w takim stylu retro, a ta trochę bardziej nowoczesna, no bo na przykład ta pierwsza była bardziej taka, nie wiem, seledynowa, a ta druga jest czarna. I już sam kolor powoduje, że ta czarna bardziej się tutaj nada dla minimalistów, a ta seledynowa bardziej dla osób, które są takie bardziej może szalone. Dobra, sama lubię seledynowa, nie jestem szalona, chociaż może. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co chodzi. Owszem, sto procent takie same tagi, zapomnij, nie ma to sensu. Warto być może też trochę żonglować sformułowaniami elegant little table, a w drugiej zrobię elegant cupboard, a za to na przykład zrobię modern little table i w tej drugiej na przykład elegant cupboard. W ten sposób, żeby trochę te frazy po prostu, jak są tagi dwuczłonowe, żeby rzeczywiście je wymieniać między sobą. To tyle na dzisiaj. Bardzo chętnie się dowiem, czy masz właśnie jakieś takie porady, które słyszałeś, słyszałaś i które uważasz, że są słuszne lub niesłuszne, czy właśnie tak dziwnie brzmią. Bardzo chętnie się o nich dowiem, bo myth busting to jest coś, co uwielbiam robić, sprawdzać. Też się wiele rzeczy przy Was dowiem, nauczę. Chętnie odpowiem na ten temat w komentarzu, a być może nawet w formie osobnego odcinka. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!